Przede wszystkim dzięki za piękne wprowadzenie, Ula. No właśnie, jak robić coś z niczego? Temat może trochę przewrotny i powinien być w małym cudzysłowiu. Natomiast jest w nim ziarno prawdy, że jeżeli myślimy o projektach data science'owych, to raczej do głowy nam przychodzą duże biznesy i korporacje albo świat nauki, niekoniecznie projekty non-profit, które mają może globalnego zasięgu, mają działać lokalnie albo dla wybranej grupy odbiorców w jakiejś bardzo niszowej strefie. W dodatku bez żadnych środków na start. Więc wydaje się to niemożliwe. No, spróbujemy sobie co nieco powiedzieć o tym, jak, jak u nas radzimy sobie z tego typu problemami, ale po kolei. Tak króciutko o mnie, bo będziemy mieli ciekawsze tematy. Ja się nazywam Łukasz i nie jestem inżynierem. I tak, można z tym żyć i robić uczenie maszynowe. Największą część mojej pracy jak do tej pory zajmowało wszystko, co dotyczy zdrowia, ale w skali makro. Od ponad czterech lat zajmuję się różnego rodzaju pracą z danymi, od analiz, raportowania do budowania całkiem sporych modeli A I. Obecnie w olsztyńskiej firmie Ermlab, gdzie działamy trochę z językiem naturalnym i tym, co możemy z niego wycisnąć. Oprócz tego oczywiście jestem koordynatorem olsztyńskiej grupy, gdzie staram się wykorzystywać data science dla większego dobra. No właśnie, o co chodzi z tym większym dobrem i z tymi projektami, dlaczego warto je robić? To jest jedna z takich myśli, jedna z niewielu, która <laughs> została mi chyba jeszcze z czasu studiów. I chociaż oryginalnie odnosi się może do innych obszarów, no to bardzo dobrze oddaje to, co w zasadzie w naszych projektach chcielibyśmy osiągnąć. Um, więc co nam daje projekt uczenia maszynowego dla większego dobra, czy dla dobra ogółu? Jak to działa w praktyce? W praktyce z jednej strony robimy coś dla innych, mamy realny wpływ na rzeczywistość, nie musimy tylko narzekać na to, co jest nie tak, możemy, jak to się mówi, wziąć sprawy w swoje ręce. Z drugiej strony mamy jakieś kompetencje, z którymi możemy wejść w obszary, gdzie kompetencji M L-owych czy przetwarzania danych brak, a mogłyby się z różnych względów przydać.
Z drugiej strony robimy też coś dla siebie. Takie projekty dają nam bardzo dużo w zamian. Nie tylko mamy możliwość pracy nad nietrywialnymi problemami, mamy też możliwość zdobyć ciekawy punkt do swojego portfolio, wpis do C V, jakieś referencje. Poza tym to świetna możliwość na poznanie często super ciekawych ludzi, którzy bardzo często są też super specjalistami w swojej dziedzinie. I wszystko brzmi całkiem super, zatem my jako aspirujący data scientiści, głodni rozwiązywania prawdziwych problemów świata, zabieramy się do akcji, ruszamy w naszą drogę i pomimo tego, że wiemy, stoimy twardo na ziemi, zdajemy sobie sprawę z tego, że nie będzie tak kolorowo i że po drodze będzie wyboiście, to niestety rzeczywistość potrafi nas zaskoczyć, jak zima drogowców i szybko okazuje się, że może być trudniej niż się wydawało na samym początku. Zaczynamy dostrzegać swoje braki, pojawia się niepewność i cała masa kwestii, które wcześniej nie przychodziły nam do głowy i nie zdawaliśmy sobie z nich sprawy. <clears throat> Może jeszcze tego nie wiecie, było o tym wspomniane już parę razy w poprzednich prezentacjach, że niepewność i ryzyko jest wpisana w tą pracę. Nie da się od niej uciec, a końcowe rezultaty potrafią być naprawdę trudne do przewidzenia. Dobra wiadomość jest taka, że przynajmniej na początku tej drogi znaczna część z tych problemów powtarza się, niezależnie od realizowanego projektu, niezależnie od problemu, którego się, do którego się zabieramy. Większość z tych problemów dotyczy różnego rodzaju zasobów, a właściwie częściej ich braku. Na szczęście z tym możemy sobie w jakiś sposób radzić. Więc czego brakuje nam najczęściej? Na początek brakuje nam jakiejś wiedzy czy doświadczenia w materii, za którą się zabieramy. Są to dla nas nowe obszary i musimy się zagłębić w temat albo poznać technologię, z którą będziemy pracować. Natomiast bez doświadczenia, przeglądając zasoby internetu, możemy się co nieco zgubić. Żeby przybliżyć nieco problem, posłużę się chyba najbrzydszym wykresem, jaki udało mi się znaleźć w internecie, który rzekomo przedstawia kompetencje, jakie powinien mieć prawdziwy data scientist.
A według internetu prawdziwy badacz danych powinien mieć co najmniej doktorat z matmy, być świetnym programistą, mieć dziesięć lat komercyjnego doświadczenia, ale tylko w prawdziwym biznesie i mieć świetną prezentację. Nie wiem jak wy, ale przynajmniej ja, widząc tego typu wykresy, to mam przed sobą tylko jednego kandydata. Także czy te kompetencje rzeczywiście przydają się w pracy z danymi, za którą my się zabieramy? Na pewno. Czy jednak musi być tak, żeby ich brak nas kompletnie blokował? No zdecydowanie nie. Więc jak my radzimy sobie z tego typu problemami w naszej grupie? Na przykład mamy doktorantkę ekonomii, świetnego obliczeniowca. Mamy programistę aplikacji webowych, mamy bardzo kreatywnego pasjonata wykresów i wizualizacji, specjalistkę sieci neuronowych i w końcu mamy może mniej technicznego, ale bardzo ogarniętego researchera, który w internecie potrafi znaleźć wszystko i jest mega komunikatywny. W ten sposób razem możemy zebrać zestaw umiejętności jak w małym software house'ie. Ponadto każda z tych osób wnosi razem ze sobą mnóstwo wiedzy domenowej, bez względu na to, czy interesują się obrazami satelitarnymi, bieganiem maratonów, czy pomocą bezdomnym kotom. Nie ma to znaczenia. Każda umiejętność może się tutaj przydać. Pewnie, cały czas wszyscy się uczymy, ale ważne jest, żeby tą wiedzą dzielić się z pozostałymi. Tak chociażby powstawał cykl naszych mini warsztatów, gdzie każdy mógł wnieść know-how ze swojej, nazwijmy to, mini specjalizacji. Całość udostępniamy również na naszych fundacyjnych kanałach na przyszłość, kiedy ktoś chciałby do nas dołączyć i zacząć z punktu zero. Najciekawsze rzeczy jednak powstają dopiero, kiedy te kompetencje łączymy. Tak na przykład powstał nasz projekt Samowola, gdzie na zdjęciach satelitarnych wykrywamy nielegalne budynki. Na pewno bez tak zebranej wiedzy o danych satelitarnych, sieciach unetowych czy nawet prawie budowlanym nie byłoby to możliwe i nie udałoby nam się, co też jest miłą niespodzianką, zgarnąć pierwszego miejsca w hackathonie i to w hackathonie branżowym poświęconym właśnie takim zagadnieniom. Do tego projektu jeszcze za chwilkę wrócimy. Hmm, Zaraz po problemie wiedzy pojawia się kwestia sprzętu.
Nie ma co się oszukiwać tutaj, bez konkretnej infrastruktury mm, ciężko będzie zbudować ambitny projekt. Mm, jeżeli wasz komputer nie daje rady, przeszedł na ciemną stronę mocy, nie macie zasobów, e, dodatkowo być może przeczytaliście o jakimś super modelu od Facebooka, który był trenowany na stu dwudziestu kartach przez kilka tygodni i poczuliście niemoc, to na pocieszenie powiem, że może nie jest tak źle. Większość projektów, które przynajmniej na początku realizujemy, wcale nie wymaga takiego arsenału. Dzięki odrobinie kreatywności i uprzejmości kilku firm, które chcą dzielić się swoimi zasobami, możemy zbudować całkiem fajny system za zupełną darmochę. Więc tak, w pierwszej kolejności na pewno potrzebujecie jakiegoś miejsca, żeby przechowywać swoje pliki. Czy to będą dwa, piętnaście, czy nawet pięćdziesiąt gigabajtów, da się to zrobić. Jeżeli przydałaby się baza danych, proszę bardzo. Oczywiście moc obliczeniowa i tutaj mamy dostępne nie tylko znane chyba wszystkim, którzy się tym zajmują, notatniki na Colabie czy na Kaggle'u. Mamy też ciekawostki dla fanów Sparka w postaci Databricksa. Możliwości jest naprawdę sporo. Jeżeli macie już coś gotowego i chcielibyście pokazać to światu, wtedy przychodzą z pomocą platformy jak na przykład Heroku. Wciąż mało, wtedy możemy zwrócić się w kierunku głównych dostawców chmurowych. Większość z nich udostępnia całą masę swoich usług w ramach tak zwanych darmowych limitów. A jeśli nie, to chwilowe opłaty za tego typu usługi są stosunkowo nieduże. Jeśli macie za sobą, ale tylko jeśli macie za sobą pozostałe pierwsze dwa punkty, a jesteście przekonani, że wasz projekt jest super i ma szansę coś zmienić, to być może czas, żeby starać się o grant technologiczny czy jakieś wsparcie w dalszym rozwoju. Są duże firmy, zresztą jak wspomniane przed chwilą P Z U, które inwestują w rozwój tego typu inicjatyw i mogą dać niezłego kopa dla waszego projektu. <clears throat> Przykładowo, jak my skorzystaliśmy z takich darmowych zasobów przy realizacji naszego projektu. System gromadzenia i obróbki danych w całości oparty o Google Drive. Cały proces budowania i treningu modeli również miał miejsce w kolabowych notatnikach, również całkowicie darmowych. I jasne, są pewnego rodzaju ograniczenia w dostępach do G P U i tak dalej, można narzekać, Ale nic nas tutaj nie goni, możemy rozłożyć trening w czasie, możemy w końcu, jesteśmy grupą, pracować wspólnie i trenować ten model na zmianę. Końcowy produkt podobnie został <laughs> udostępniony na darmowych zasobach, zarówno jako A P I modelu, jak i mini aplikacja, w której prezentowaliśmy wyniki, które udało nam się osiągnąć. Jeszcze jedna ważna kwestia, o której też już było wspominane dzisiaj. Nie wymyślajcie koła na nowo. Serio. <laughs> Jest mnóstwo, mnóstwo niesamowitych rzeczy dostępnych i jeżeli ktoś opracował i udostępnił do swobodnego użytku takie technologie, które są naprawdę na światowym poziomie, to po prostu zróbcie z nich użytek i zastosujcie w swoich projektach. W sieci jest cała masa, wystarczy poszukać, więc trzeba, trzeba z tego korzystać. Nie będziecie musieli nadganiać stu dwudziestu kart, które miał Facebook. Ostatnim, ale nie mniej ważnym punktem programu są oczywiście dane. Powszechnie wiadomo, że nie da się robić data science do danych. Niestety, <laughs> pierwsze zderzenie z tą materią może dać wrażenie, że dostęp do dobrej jakości danych jest trudny, a czasami nawet niemożliwy. <laughs> Jeśli wasz projekt dotyczy jakiegoś niszowego tematu, danych może być po prostu mało. Mogą być też z różnych przyczyn trzymane pod kluczem, jak dzisiaj wspominał, wspominała Martyna z Watch Dogs. Czasami trzeba się o nie postarać. Dane mogą być też stare, nieaktualizowane. Na przykład jeżeli chcielibyśmy szacować ceny samochodów, a dysponujemy tylko danymi z rynku sprzed pięciu lat, no raczej nie jesteśmy w stanie z tego wydusić nic wartościowego. W końcu dane mogą być całkiem fajne i interesujące, ale nie do końca trafiać w to, co chcemy zbadać. Na przykład jeżeli chcemy badać występowanie sezonu grypowego w Polsce, a mamy dane tylko z drugiego końca świata. Więc złe dane to temat rzeka i jest źródłem niezliczonych memów, ale lepiej skupić się na tym, co mamy i jak z tego skorzystać, bo mamy wbrew pozorom całkiem sporo. I tutaj w pierwszej kolejności e, pojawiają się mm, źródła danych publicznych, również wspominane dzisiaj. E, oprócz tych polskich mamy szereg mm, instytucji czy portali udostępniających dane międzynarodowe.
Wbrew pozorom jest tego stosunkowo dużo. Oprócz tego, że te ilości są całkiem przyzwoite, żeby przeprowadzić fajną analizę czy, czy zbudować fajny model, to trzeba przyznać, że przynajmniej spora część z nich jest regularnie aktualizowana i obejmują bardzo dużo obszarów, którymi możemy być zainteresowani. Oprócz tego w sieci znajdziemy mnóstwo serwisów udostępniających bardziej ukierunkowane dane. Czy będą to <clears throat> datasety dostępne na serwisach jak Kaggle, które też pewnie większość osób zajmujących się danymi zna, czy bardziej niszowe, zorientowane na dany temat, jak dane satelitarne, czy dane zdrowotne, udzielone świadczenia medyczne. Naprawdę jest tego dużo, wystarczy poszukać. Być może, pewnie tak będzie, nie zaspokoją w całości waszych potrzeb, natomiast mogą stanowić bardzo dobry punkt wyjścia do dalszych badań i do poszukiwań. Jeżeli zrobienie researchu to problem, to tu z pomocą również przyjdą nam specjalne wyszukiwarki danych, które dosłownie za pomocą słów kluczowych pozwalają przeszukiwać tysiące zbiorów. To, za co powinniśmy zabierać się na samym końcu, <laughs> natomiast często przychodzi jako pierwsze na myśl, to pobieranie danych wprost z internetu. W końcu w sieci są wszystkie dane, jakich potrzebujemy, jest ich pełno, można, można z nich korzystać i super, tylko korzystając z tych zasobów pamiętajcie o kilku rzeczach. Przede wszystkim, zanim pobieracie takie dane z cudzych stron, z cudzych serwisów, często wystarczy zapytać. Być może wasz projekt realizuje jakiś szczytny cel i właściciele tych danych chętnie się nimi podzielą. Zwracajcie uwagę też na prawne aspekty pobierania takich danych, czytajcie regulaminy serwisów. No i co na koniec? Starajcie się stosować do dobrych praktyk. Jak, jak widać, zwracajcie uwagę na prawa autorskie, czy być może ktoś nie życzy sobie kopiowania swojej pracy w innych celach. Poza tym chodzi o same dane. Nie musicie przy tym bombardować zapytaniami cudzych serwerów, bo może będziecie chcieli do nich jeszcze wrócić. Tu również trzeba się wykazać kreatywnością. Jak w przykładzie naszego wykrywania nielegalnych budowli, Tutaj nie było danych, którymi mogliśmy się posiłkować wprost. Wykorzystaliśmy dane z różnych źródeł, które połączyliśmy. Z jednej strony dane zdjęć satelitarnych, z drugiej strony ewidencję budynków. Wystarczyło trochę obróbki i pozwoliło nam to zrobić zbiór ponad pięćdziesięciu tysięcy zdjęć razem z całkiem przyzwoitymi maskami, które mo-, którymi mogliśmy zasilić nasz model sieci neuronowych. Efekt końcowy jest taki, że otrzymaliśmy model segmentacji obrazu na całkiem przyzwoitym poziomie, kompletnie za darmo i co chyba w naszym przypadku jest równie istotne, to nie nauczylibyśmy się tyle, gdyby wszystko było podane na tacy od samego początku, włącznie z danymi i infrastrukturą. Więc skoro mamy już wszystkie zasoby i większość tych kwestii możemy rozwiązać kompletnie za darmo, to czy już możemy startować z realizacją naszego projektu? Właśnie okazuje się, że nie jest do końca tak łatwo, bo brakuje jeszcze takiego specjalnego składnika. Coś, bez czego nie ruszymy z miejsca, niezależnie od posiadanego budżetu, i bardzo ciężko jest to zdobyć. I to jest ekipa, to jest zespół świrów, którzy po godzinach pracy, pomimo obowiązków rodzinnych, chcą zrobić coś więcej. Mimo szalejącej epidemii chcą przygotowywać takie projekty i spotykać się nawet online. A jeśli aktualnie szukacie kogoś do swojego zespołu albo chcielibyście po prostu przybić im piątkę, to zapraszamy do kontaktu. Ja dziękuję.
Dzięki, Łukasz. W tych czasach to chyba z łokcia można sobie stuknąć. Po piątki chyba nie. <laughs> Ale liczymy na to, że już niebawem będzie można. To, to wirtualną piątkę możemy sobie wszyscy zbić. Namiary też macie na Łukasza, więc jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało piszcie i, i pytajcie. Jeżeli projekt Was zainteresował, to też zachęcam do zgłębienia wiedzy, też jest na GitHubie, więc można, można tam też prześledzić.